Z którego kraju Unii Europejskiej chce wyprowadzić się najwięcej mieszkańców? Około 11% obywateli Unii Europejskiej planuje opuścić swój region w ciągu najbliższych 5 lat. 7% chce przeprowadzić się z wyboru, a 4% z konieczności. Najwyższy odsetek osób chętnych do wyjazdu odnotowano w Portugalii i na Węgrzech po 16% oraz we Francji 15%, a następnie w Grecji i Polsce po 12%. Osoby, które mogą wyjechać, czy to z wyboru, czy z konieczności, robią to głównie dlatego, że nie mogą znaleźć zadowalającej pracy lub mają ograniczone możliwości ekonomiczne. 23% twierdzi jednak, że odpycha ich brak zaufania do środowiska politycznego w ich regionie lub kraju. 22% wskazuje na brak przystępnych cenowo mieszkań wysokiej jakości, co pozostaje jednym z najbardziej palących problemów na całym kontynencie. Według najnowszego raportu European Housing Trend wysokie koszty mieszkań powstrzymują 64% potencjalnych nabywców. Wśród nich 40% nie jest w stanie zaoszczędzić na wkład własny, szczególnie w Czechach 60% i Grecji 58%. Tymczasem najwyższy odsetek respondentów, którzy w najbliższym czasie wykluczyli przeprowadzkę z wyboru, odnotowano w Holandii 94% i Chorwacji 90%.